Nazywam się Agata Pilipiec, jestem lekarzem dentystą w Nowe Orłowo Dental Clinic. Coraz częściej pacjenci zgłaszający się do kliniki, by wyprostować zęby, biorą pod uwagę dyskrecję i czas trwania leczenia. Wychodząc naprzeciw tym wymaganiom, w naszej klinice stosujemy indywidualne systemy niewidocznych nakładek, za pomocą których możemy wyleczyć zarówno drobne, jak i bardziej zaawansowane wady zgryzu. Proces leczenia zaczynamy od wirtualnych skanów uzębienia. Na ich podstawie ortodonta przy użyciu specjalistycznego oprogramowania planuje leczenie. Już na tym etapie jesteśmy w stanie pokazać pacjentowi efekt końcowy leczenia i przewidzieć czas jego trwania. Po zaakceptowaniu planu leczenia pacjent otrzymuje indywidualne komplety przezroczystych nakładek. Nakładki nosi się cały dzień z możliwością zdjęcia ich do jedzenia, picia i do celów higienicznych. Niepodważalną zaletą tej metody jest znacznie skrócony czas jej trwania. Pacjent samodzielnie wymienia nakładki zgodnie z zaleceniami lekarza, samodzielnie sterując procesem, co pozwala na znacznie rzadsze wizyty kontrolne. Po zakończonym leczeniu każdy z nas może cieszyć się efektem prostych zębów przez wiele lat.